Cześć widzowie, kompletnie zapomniałem o tym, że przecież ym, ja wybrałem ten odcinek z Hill Climb Racing, który mieliśmy nagrywać, no i to było ym, maksowanie ym, traktora na maksymalną moc, wiecie, żeby wszystko mieć do niego. No i akurat szy szybki odcinek dzisiaj nagramy jeszcze przed moim wyjazdem na obóz, no więc szybko się bierzemy. To nie, nie potrwa długo, no bo nie mamy za dużo do wbicia. No więc się logujemy. Od razu wybieramy to, no i popatrzcie, akurat dzisiaj specjalnie na to kupiłem góry, żeby, żebyśmy zdobywali wiele kasy. No bo popatrzcie sobie, musimy jeszcze benzynę kupić parę razy. No i cena się podnosi za każde kupienie, no więc wybieramy Monster Trucka, bo ten pojazd bardzo szybko jeździ. Trochę przyciszę. No więc, jak wspominałem wczoraj, no nie będzie mnie przez dziesięć dni i filmów nie będzie przez dziesięć dni, no ale się nie martwię, no bo i tak no, zawsze do was wracam, no i będę wracać zawsze, więc, więc spokojnie. No i film, film zaraz na pewno leci, jak wrócę z obozu, no i no i też, jak wspominałem w którymś tam odcinku, w sierpniu nagram film, jak oglądam moje stare filmy. To będzie się działo, więc obserwujcie, polecam. Ale widzicie, ile już, ile już zarobiliśmy, no. Góry to akurat nie jest zbyt dobry tryb, ale go kupiłem. No cóż, no, taki średni, ale się zarabia. Ważne, że się zarobi na tym trybie. No i tak potem w sumie możemy sobie zmienić tryb przecież. Mamy dużo opcji. Bo ponad połowę map mam wykupionych. No więc będzie git. Dobra, jedziemy, no widzicie już. Tak ledwo jeździmy. Ups. Dobra.
Jedziemy. Poziom czwarty i dostajemy czterdzieści tysięcy, dobrze. Ciekawe, czy uda nam się do piątego dotrzeć, to jest jakieś tysiąc dwieście chyba. Myślałem, że utknęliśmy, ale dobra. Jakoś się jeszcze trzymamy. Dobra. I zobaczymy za, za chwilę, jak skończymy. Bo też za, długo sobie tu nie pojeździmy, no to zobaczymy, ile monet udało nam się to nazbierać. Kurczę, dobra, musimy dobić. To tysiąc dwieście, nie możemy się teraz cofnąć. Od... Dobra, udało się. Plus pięćdziesiąt tysięcy. Poziom szósty się raczej nie uda. Ups, no cofamy się, no i... Ups, no i niewidzialna ściana, no. No się pogubiliśmy, no zdarza się, no każdemu. O dwieście sześć tysięcy. No dobra, nie powiększamy, no bo robimy tak, żeby zdobywać jak najwięcej. No i chyba jeszcze nie możemy kupić. Ale dobra, to, to, to się szybko wbije. No teraz wybierzemy bardzo tryb, na którym się zarabia co najmniej trzy, co najmniej trzysta w jednej grze. No widzicie, w powietrzu się zarobi dziesięć tysięcy, jeśli się będzie z, z wysokiej górki skakał w powietrze. O, teraz zarobimy nawet dwadzieścia koła, jeśli dobrze pójdzie. No i widzicie, już ponad dziesięć koła. A, czternaście tysięcy, ale to, to też dużo. Wroty jeszcze, paliwo. No w tym trybie się najszybciej zbiera kasę, no więc to jest ciekawostka, no bo taka prawda. Widzicie. O dwadzieścia koła dobijemy, nie. szesnaście i pół. Ale dobra, dobra. Się dużo zarobi. Sprawdzimy na końcu, ile zarobiliśmy. O dziesięć koła prawie.
O, teraz zarobimy. Patrzcie, jak to się robi. O, mamy też baterię właśnie. Znaczy paliwo, co ja mówię. Dobra. Widzicie, ile zarabiamy? Bo tutaj się zarobi bardzo dużo w jednej grze. O dwadzieścia dwa koła. No i to jest dopiero wynik, widzowie. Dobra. Lecimy dalej. Coraz dalej, coraz dalej. Dobra, już mamy paliwo. Dobra. Nie wiem, czy, bo już chyba z dużo, zbyt wielkiej kwoty to już nie zarobimy, bo widzicie, jak się poruszamy. No ale dobra, da, damy radę. O, zarobiliśmy. Z około dwadzieścia koła, nie, niewiele brakło. Dobra, chyba, chyba już się nie uda nam po to paliwo, ale no widzicie, sprawdzimy, ile zarobimy. No dobra, jednak zdąży, jednak będziemy jeszcze dalej jeździć. Kolejną, o nie. No trudno, ale sprawdzimy, ile zarobiliśmy. dwieście trzydzieści dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt pięć moment, moment reklama. Dobra, reklama była, ale już się skończyła na szczęście, no dobra. No to nie, nie, nie zmieniamy, no bo zmieniamy pojazd no, na, na sekundę, żeby ulepszyć. Teraz trzeba trzysta sześćdziesiąt jeden. No to dobijemy to w tej rundzie na Księżycu, no. Się uda z łatwością. Bez problemu. Zrobimy to w tej rundzie. Przedostatnie ulepszenie. Spokojnie. Do piętnastu minut się wyrobimy. Bo już nagrywamy z prawie dziewięć minut. Niecałe. O, teraz musimy zabrać paliwo koniecznie. Dobra, to już zwalniamy, żeby mieć. No szybciej, na podłogę. O nie. Nie no, dlaczego? O dobra, jednak. Jednak uratowaliśmy się. No jednak. W powietrze.
Dobra. Dobra. Nie! O nie. Dobra, ale to, to sz- zrobimy szybkiego skipa, no i wracamy szybko do tej rundki. No bo też się da tak robić. Bo jak skończymy szybciej, niż się spodziewaliśmy, no to wychodzimy s- sobie tutaj, no i... No i szybko wracamy do gry. Bo tam musimy trochę czekać. Wyskakuje nam, ile zebraliśmy. No. Ale to był przypadek drobny w poprzedniej rundzie. Dobra, paliwo mamy. W powietrze zarabiamy. Bo mamy dwadzieścia koła. piętnaście koła, szesnaście, siedemnaście, siedemnaście. No, blisko dwudziestu. Dobra. W tej rundzie na pewno damy to ulepszenie. Kolejne. Przedostatnie. O, i właśnie, widzowie, następny film z Hill Climb Racing będzie taki, że kupuję nowego pojazda. I wy zde- zdecydujecie jakiego. Dam wam ki- kilka, kilka możliwości w, ank- w ankiecie. Cztery możliwości. No i no i taki odcinek, jak, jak zbieram kasę na, nie, na niego, no te monetki i go kupuję. Wy zdecydujecie. Ja zrobię to gdzieś przed, przed rozpoczęciem się szkoły znowu. Za jakiś miesiąc. Gdzieś tak w połowie sierpnia. Myślę, się uda. O nie. Pominąłem paliwo. Czy nie? O, jednak tak. O nie, nie uda. Chwila. Spadnij na pa... Widzieliście, prawie spadło. sto siedemdziesiąt sześć tysięcy. No, to i tak nieźle. No i możemy ulepszyć. To jest już przedostatnie. O, równe cztery, czterysta tysięcy trzeba teraz. To z dwie rundy księżyca i, i się wyrobimy i mamy to. Szybko to zejdzie. Do piętnastu minut powinniśmy się wyrobić. A jak nie, no to ciut dłużej. No dobra, ale nie gadam już o tym. Pogadam jak najęty, się zgodzicie. Chwila przerwy od, od rozmowy.
Dobra, następne paliwo jest za czterdzieści metrów. Dobra, paliwo, paliwo, paliwo. Dobra, udało się. No, a jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zachęcam was, no i oglądajcie także shorty, no bo shorty są z kotkami. Fajne, więc sobie obejrzycie. No i też tam staram się wrzucać takie inne rzeczy za jakiś czas. Jak wspominałem, może zrobię jakieś rankingi czegoś, jakiejś kategorii rzeczy, no. To zobaczymy, może gdzieś za jakiś czas dopiero. To nie, nie szybko, za, za jakiś czas. Z parę miesięcy może. O, dwadzieścia pięć koła prawie. Zarobiliśmy. O, potrzebujemy równe czterysta, no to już, już mamy prawie. No, mówię prawie, no, brakuje jeszcze sto dziewięćdziesiąt tysięcy, no ale jak widzicie, no tu się szybko zbiera. To naj-, najlepszy tryb w Hill Climb Racing, jeśli chodzi o zbieranie pieniędzy. Monetek. Dobra, tutaj bierzemy. O nie, nie, nie. Byśmy padli znowu. No i może też ze Stumble Guys nagram jakiś film. O! Jak wbiję tysiąc dwieście pięćdziesiąt subskrypcji, to dokładam jedną grę na kanał. Tak. Więc subskrybujcie, to szybciej dodam. Jak zasubskrybujecie szybciej. Dobrze nam idzie. Jeszcze tylko sto dwadzieścia tysięcy. No. Dobra, to żeby nie przedłużać czasu, robimy znowu takiego trika, no i... No i jak dobijemy te czterysta tysięcy tutaj, no to... No to przerywam gr-, grę, no i będziemy ulepszać i kończyć film, no bo już przekroczyliśmy te piętnaście minut. No dobra, to dwadzieścia minut, no to... To też niedużo, to będzie git. Więc dajcie lajka i suba.
Gdzie... Dobra, gdzie tu paliwo? O dobra, ma-, mamy za sobą. Dobra. Teraz to robimy. Już za lada moment będzie czterysta koła. O nie! Oż. Mój błąd. No ale to nic, to nic przecież. Wejdziemy za na sekundkę jeszcze tutaj, no i sekundę mamy to. Jeden, no i mamy. I proszę bardzo. Proszę bardzo. Mamy na maksa traktora. Tak samo jak wszystkich, wszystkie pojazdy, które mam, mam na maksymalnym. No i, no i traktor wymaksowany. Ze wszystkimi pojazdami, które mam. No więc w następnym odcinku z, z Hill Climb Racing, no to będziecie mieli do wyboru, którego pojazdu mam kupić, no to będziecie mieli motocrossa do wyboru, jednokołowca, quada i trophy trucka. No to na tyle z tego odcinka, no zostawcie lajka, no i subskrypcję, no i jakiś komentarz, co, cokolwiek napiszcie, byłoby mi miło, no więc na tyle z tego odcinka. Życzę udanych wakacji, no i do widzenia, pa pa.